Dziewczyny, które zmagają się teraz z trądzikiem, chciałabym Wam powiedzieć, że trądzik nie definiuje Was jako osoby. Nie musicie się przejmować śmiechami, gadaniem innych, bo to, co mówią inni, nie definiuje Waszej wartości. Ja też bardzo długo zmagałam się z trądzikiem, nadal się zmagam, mam zaczerwienienia, czasem mam jakieś wypryski. Trądzik to hormony, geny, stres, to nie jest Wasza wina, że macie taką cerę. I dla osób, które oglądają to, a z trądzikiem się nie mierzą, bardzo Was proszę, abyście nie śmiali się z takich osób, bo to naprawdę zaburza ich samoocenę. Jeśli masz gorszy dzień przez swoją skórę, to chciałabym, żebyście wiedzieli, że wasza wartość nie znika razem, gdy wyskoczy wam pryszcz po prostu. Kiedyś nie wychodziłam z domu niepomalowana, bo po prostu tak się wstydziłam tych moich pryszczy na twarzy, bo ja naprawdę miałam bardzo mocny trądzik. A teraz maluję się, bo chcę, bo kocham się malować, a nie dlatego, że muszę. Trądzik to nie jest po prostu żaden wstyd, mierzy się z tym mnóstwo osób i jeśli się malujesz, ok, jeśli się nie malujesz, też jest ok. Po prostu chcę, żebyś dobrze się czuła. Wszystko jest z tobą ok. Trądzik to normalna rzecz.